Co się dzieje w mieście?
Miasto pod kopułą daje schronienie wszystkim. Banitom, berserkom, klerykom, każdemu, kto woli odpocząć od swojej ojczyzny. Wydawać by się mogło, że z dala od domu emocje opadną, ale z jakiegoś powodu większość z nich stała się tu jeszcze większymi fanatykami. To sprawia, że czasami trudno utrzymać porządek. Banici to prawdziwe utrapienie. Nie rozumieją zasad, nie uznają dzielenia się dobrami, czasem nawet nie szanują ludzkiego prawa do życia.
Chyba niezbyt lubicie banitów.
Wszyscy są tu mile widziani, miasto pod kopułą nie robi wyjątków. Ale wymagamy przestrzegania zasad, nie tylko od banitów. W starej farmie niedaleko miasta kręci się z pół tuzina banitów. Chcą się dostać do środka tylko po to, żeby zrobić rozróbę. Żyjemy tu sobie spokojnie, staramy się nie wadzić nikomu, ale ci banici... Chciałbym, żeby zniknęli.
Chcesz, żeby byli martwi?
Hej, wstrzymaj konie! Nic takiego nie powiedziałem. Chciałbym po prostu, żeby przestali się nam naprzykrzać.
Co do tych banitów na farmie?
Masz na myśli wrogów u bram? Skazę na naszej zdrowej tkance? Tych, którzy powinni zniknąć?
Jeżeli dostanę przyzwoitą sumkę, pozbędę się banitów.
Na pewno sobie z tym poradzisz? Jeśli chcesz spróbować, to będę ci wdzięczny. Nagroda będzie tu na ciebie czekać. Poczujemy wielką ulgę, jeśli odejdą. Ale musisz mi udowodnić, że się ich pozbyłeś. Przynieś mi ich głowy.
Chcesz ich głów?
Na kalana, że co? Ależ nie. Na co niby mi ich głowy? Nie, nie, nie chciałem. Po prostu upewnij się, że już się tu nie pojawią. I nie handluj z nimi, bo będziesz mógł pożegnać się z nagrodą. I bez głów. Nie przynoś mi żadnych głów.
Gdzie są banici?
Siedzą na wschód stąd, w starej farmie przy murach miejskich. Na pewno ich znajdziesz.